Kiedy tylko usłyszeliśmy o otwarciu granic, zdecydowaliśmy, że koniecznie musimy się gdzieś wybrać. Pierwszym powodem była oczywiście tęsknota za podróżami, a drugim chęć sprawdzenia nowych standardów podróżowania, e, aby przekazać tę wiedzę naszym klientom. Wybór padł na Kretę. Przed wylotem każdy turysta musi zarejestrować się na specjalnej stronie internetowej i wypełnić formularz. O godzinie dwudziestej trzeciej, dzień przed wylotem, otrzymujemy na maila specjalny kod Q R, który pokazujemy na lotnisku. Przed wejściem na terminal mierzą nam temperaturę i należy pokazać dokument podróży. Osoby, które nigdzie nie lecą, nie mają wstępu na lotnisko. Na pokładzie samolotu obowiązują maseczki. W Grecji sprawdzane są kody Q R. Wyrywkowo część osób może zostać poddana testom na COVID dziewiętnaście. Po odebraniu bagaży możemy spokojnie wyruszyć do hotelu. Witamy z urokliwego Agios Nikolaos na Krecie.
Jak widzicie, w Grecji panuje typowa sielska atmosfera, nic tylko lecieć. Na początku zwiedziliśmy hotel Nitsis Rinela. Ujęcia z tego hotelu widzieliście e, wcześniej. Później zwiedziliśmy hotele na południu, Porto Rosario i Ostria Beach. Odnośnie wyżywienia wprowadzono pewne zmiany. To obsługa nakłada nam na talerze jedzenie. Jednak bez obaw, nadal możemy jeść co chcemy i ile chcemy w ramach all inclusive. Jedziemy dalej na zachód. Na początek zwiedzamy rodzinny hotel Fodel, potem Minos Mary. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie hoteli, które mieliśmy okazję sprawdzić, zapraszamy do kontaktu. Wreszcie wieczorem przyszła pora na magiczną Chanię. I ostatni hotel, który mieliśmy okazję przetestować, Castro Beach. No i niestety pora wracać. W samolocie wypełniamy jeszcze dodatkowy formularz i lecimy do domu. Nasza podróż była zdecydowanie za krótka i już planujemy kolejne na jesień. Nie bójmy się podróżować, bo podróże to życie.